Sponsorem wywiadu jest Auto GT, centrum dealerskie Hyundai oraz Mitsubishi. Jeden z największych dealerów samochodowych na Mazowszu. Kontakt do firmy w aplikacji mobilnej oraz na stronie www.
Witam Państwa dzisiaj w studio Sochaczew, legenda muzyki polskiej, europejskiej, powiem, że i światowej, Władysław Gudonis Komendarek. Witaj, Władku.
Dzień dobry i dziękuję za zaproszenie do takiego magicznego studia.
No oczywiście, jak jest Władek, to musi być muzyka. I dzisiaj z takiego troszkę nietypowego sprzętu ją odpalimy.
Tak, odpalimy ją spokojnie. To jest analog, czysty analog. Nie obciera, bo ona jest pęknięta. No, niech ktoś zgadnie, co to jest za utwór.
No.
Ciekawe. Ja sam nie wiem. <laughs>
No to niech nasi słuchacze posłuchają troszkę muzyki i być może ktoś odgadnie, co to za utwór.
Tak, czy jego kompozytora nawet trzyma obroty. <laughs> A i dynamika jaka. Wiesz, mogę go, wiesz, wyciszyć. O.
I proszę Państwa, to urządzenie ile ma lat?
No około 100 lat ma, na pewno. Wiem, że jak rozbierałem to, konserwowałem, to napis był szwajcarski, to znaczy made in szwajcarski taki napis był, ale może być tak, że silnik może być szwajcarski, a resztę to gdzie indziej. Trudno powiedzieć, bo ci panowie fanatycy takich sprzętów, to oni by bardzo szybko zauważyli i powiedzieli, co to jest i tak dalej. Ale na pewno ma około 100 lat.
Ale jest to sprzęt ekologiczny.
Tak, masz rację. Ekologiczny, żadnego promieniowania magnetycznego nie ma i przewyższa te 5G i tak dalej, te wynalazki, bo nie truje środowiska, rośliny rosną, nie są niszczone przez promienie i tak dalej. I uważam, że w takim kierunku powinna cywilizacja się rozwijać, bo trzeba być przygotowanym na to, że za jakiś czas na kuli ziemskiej nie będzie prądu na przykład, bo burze słoneczne będą na przykład. I wtedy się to włącza i wtedy się siada do fortepianu akustycznego i gra.
Nie ma prądu, ale jest muzyka.
Nie ma prądu, jest muzyka i o to chodzi. O, niedługo się skończy. O.
Wysłuchaliśmy i może Państwo odpowiedzą, co to było, bo my naprawdę nie wiemy.
Tak, tak, nie wiem.
Może ktoś słyszał ten utwór.
Obroty były stabilne, to mi się wydaje, że nie było kłopotu z tym, bo nawet zaskoczony byłem, że tak ładnie pracował teraz.
No, powiedzieli, że jesteśmy w magicznym miejscu.
Wiesz, bo może tu nie ma tego, może tu nie ma tych, jak to się
Żył wodnych.
żył wodnych, tak.
Ale Władku, zaczniemy sobie opowieść trochę kosmiczną. Co tam u ciebie na tym Rekutil słychać?
Gdzie?
Na tej twojej gwieździe Rekutil. No bo jesteś gudonis, kosmita.
Po prostu ja, tak, po prostu ja zmieniłem stosunek do tego, co się dzieje na naszej planecie, gdzieś jak miałem 18-19 lat. Bo mi się to nie podobało. Ja już wyczułem w tamtym, jak byłem jeszcze no, młodszy, byłem tak w wieku na początku Beatlesów, no, oni też mieli po 18, może więcej troszeczkę, to tak sobie pomyślałem, nie, ja się nie mogę z tym pogodzić. Nie, nie mogę.
Na pochody pierwszomajowe, jak tam przymusowo było, to ja wyciągałem kij i szedłem, a później za 20 metrów znikałem. Nigdy, nigdy się na to nie godziłem, nie akceptowałem. Ale co mi się podobało? Kolorowe to wszystko było, fabryki pokazywane, samochody na warszawskiej ulicy szczególnie, bo mieszkałem w innym miejscu. Tu, gdzie kino Robotnik kiedyś był. Jeszcze ten budynek stoi. I jak taki pochód był, to obserwowałem. Jak byłem młody, obserwowałem.
I tak było ładnie, pięknie, ślicznie, kolorowo.
Tak, ładnie, pięknie. Wszystko pokazywane w kolorach. Naprawdę to było widowisko. I to pamiętam do dziś. No. Szkoły, licea, wiesz, takie szkoły, zawodówka tam nasza ta i tak dalej. Jakieś wyroby z chodaków, fabryka jedwabiu, tak? Tak to było?
No chyba tak, jakiegoś sztucznego jedwabiu, czy tam.
Tak.
Ale mieliśmy dzisiaj nie wspominać tak bardzo.
No tak, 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 no.
Czyli popowiadać o tym, co się u ciebie obecnie dzieje, a na wspominki jeszcze kiedyś przyjdzie czas, tak?
Tak, tak, zgodzę się, tak jak żeśmy uzgodnili wcześniej. No co się dzieje? Po prostu w tej chwili jest urwanie głowy, chodzi o moje zaangażowanie w moim zawodzie, bo tak, powstaje dokument, który miał powstać 15 lat temu, chodzi o Exodus. I w ten czwartek jest w Izabelinie robione są filmowanie jest tego tam. Oprócz Biruli zbieramy się wszyscy, bo Birula jest w Stanach, wokalista. Zbieramy się wszyscy i tam sobie porozmawiamy na ten temat i tak dalej. Ekipa zrobi tam ujęcia i tego, to jest jedna sprawa. Druga sprawa, że 10 października tego roku ma się ukazać książka na mój temat. Chodzi o moje sprawy muzyczne i tak dalej. I już jest, ja wiem, 70% materiału przygotowane i tak dalej. Tylko najgorszą zmorą dla mnie jest, wolałbym się wrócić od początku, wyszukiwanie zdjęć, jakieś tam no, różne jakieś świadectwa, jakieś jak 50 cent, tam różne rzeczy takie. To naprawdę nigdy nie sądziłem, że tyle czasu to człowiekowi zajmie. To jest bardzo... Wolę już tworzyć, niż tu szukać jakiegoś zdjęcia przez 2 tygodnie. No. Bo ja wiem, że to jest, tylko nie wiem gdzie. <laughs> To nie wiem. I tak dalej. No. Ale teraz odpoczynek jest od tekstów, bo 4. rozdział będzie ostatni, bo to 4 rozdziały. I wtedy mamy większą swobodę, żeby zdjęcia wyszukiwać jakieś.
Ale oprócz wyszukiwania oczywiście tworzysz muzykę.
No tak, a jeśli powiem szczerze, wiadomo, że dobrze, że taka oficyna fonograficzna jest jak GAD.
W której nie trzeba żebrać. A panowie, możecie mi wydać płytę? Nie. Po prostu bardzo dużo moich archiwów, bardzo dużo wydali w ostatnich kilku latach, bardzo dużo. I czasami wydają na dwa egzemplarze różne pozycje w tym samym czasie. I to mi się podoba, bo ja nie muszę prosić, błagać. A GAT wydaje archiwa. No szkoda, że archiwa, ale mam taką specjalizację, że archiwa wydaje. A ja mam 25 kilometrów po 1000 metrów każda taśma. Bo ja już przeliczam nie na minuty, tylko na kilometry.
<laughs> Na kilometry.
I ogarnięta jest 1/3 na razie, a 2/3 jeszcze zostaje.
Czy jeszcze tak 16 kilometrów do przejrzenia i przesłuchania.
Bo trzeba to przesłuchiwać, bo taśma leży, ale ogólnie jak tak sprawdzam te taśmy, to nawet troszeczkę tam wilgoci jest na niej, tak, nie na płaszczyźnie, tylko tak jak jest na szpuli nawinięta, to tak się patrzy na to, to tam jakieś białe są odcienie tamtego, wilgoć, ale jak wkładam na głowicę, które dobrze oczyszczone są, na zawodowy taskam wielośladowy, to nie zauważam jakichś tąpnięć. Ale ogólnie większość taśm mam zachowanych, taśmy mam oryginalne Maxwelle, które ja kupiłem, bo taśmy, na których radio pracowało, to były taśmy, radio kupowało w tamtych czasach taśmy, które były zużyte z Niemiec czy coś, jak Basfy. Jak założyło się taką taśmę 1000 metrów na mój magnetofon, to za godzinę mączka brązowa na tym. To jest uciążliwe niesamowicie, bo trzeba co godzinę sprawdzać,
Stan głowic.
bo jak będzie, jak jest proszek brązowy, no to zakłócenia są w dźwięku, no, bo to pasma nie ma odpowiedniego, a magnetofon ten ma szpulowy dwie szybkości, 19 i 38, podwójne, 19 razy 2, 38 ma. A ja na 38 ogólnie nagrywałem. Jeszcze miałem system Dolby. To był mój pierwszy sprzęt, jak odszedłem od Exodusu, żeby być niezależny. Żebym mógł nagrywać, żebym mógł do radia to dać. Tam Dolby nie było, bo radio Dolby nie miało, tylko surowo się nagrywało i musiałem na to uważać, żeby przez mój system Dolby nie przeszło, tylko surowy dźwięk, tak jak radio. Bo się nauczyłem dużo, bo ja wiedzy kiedyś nie miałem na ten temat. I tak to wyglądało. I co jeszcze można powiedzieć? No, projekt z altówką jest przygotowany. Już jest projekt z altówką.
jak to powiedzieć, zmasterowany, tylko w tej chwili jest okładkę trzeba wybierać. A muszę powiedzieć, że okładki dla mnie są bardzo ważne. Nie zawsze mam wpływ na to, ale w mojej twórczości, w moich wydawnictwach to może 3 okładki mi się podobają. A tak to tak uważam, że okładka to jest w ogóle bardzo ważna okładka. Bardzo odjazdowa musi być. I to ma przyciągać, a po drugie, jak ja widzę taki winyl, gdzie jest okładka, na którym dużo można zrobić, i tam autografy, tam ja grafikę jeszcze rysuję, jak podpisuję, oprócz, że ktoś, tak.
Podpisu, tak? Autografu?
I na bieżąco to robię. Każda grafika jest inna, także piraci mają trudności, bo jak <laughs> zakładają, no bo winyla to nie piratują, może są jacyś, co piratują.
Znaczy chyba teraz już mogą piratować, bo to tak się coraz bardziej popularne robi.
No, popularne.
Znowu.
Nigdy nie sądziłem, że ta technologia wróci. Ale ja tak czasami w żartach mówię, jest taki fanatyk z Krakowa, który bardzo lubi VHS-y. A ja tak sobie myślę, o, niewykluczone, że chyba na VHS-y też niektórzy przejdą.
Kto wie?
Ale może i też na szelakowe płyty.
No jak prąd będzie za drogi.
To by było. <laughs> Tak. Ojej.
<laughs> Trochę pokręcić, sprężynka i mamy muzykę.
To tak to. Tak, sprężynka, tak. Tam jest taki, żeby stabilność obrotu była, to tam jest taki, który doprowadza do tego, że stabilność jest. Taki jak śmigła, helikopter, coś opory są powietrza i te obroty zostały.
Mhm.
Jakby to było wykręcone, no tak. I w końcu by stanął albo by się urwało. Stabilizator.
No bo tutaj przyniosłem wam tu dwie płyty. I to są twoje dwa ostatnie wydawnictwa.
Tak. Tak.
To powiedz coś na ich temat.
To tak. Tak, ta płyta to jest Parabola Mus. I dodane są 4 utwory bonusy, bo zawsze do takich płyt się dodaje bonusy, a to zostało wydane tylko na kasecie, nie na żadnym winylu i to jest wznowione, a druga strona jest sujtka półgodzinna. W takim czasie się dobrze czuję, bo nie można cały czas grać krótkich, 5-minutowych, tylko trzeba urozmaicić, różni są ludzie, którzy chcą się wgłębić w materię muzyczną i tak dalej. No to jest...
Ale to się dało zauważyć w twojej twórczości, bo nawet na pierwszej tej płycie, The Most Beautiful Day, jest suita, a dopiero druga strona jest taka już, powiedzmy, że piosenki, tak?
Jest. Tak.
Krótsze kawałki.
Ja ci powiem, jak doszło, nie wiem, czy mogę o tym mówić, jak doszło do nagrania tej pierwszej płyty. To niby pierwsza, ale to powinna być druga, ale tak już jest ujęte jako pierwsza. Bo wcześniej materiał był nagrany inny. I jak to doszło? Słuchaj, jest próba w Rywierze remont.
I wiadomo, ja jestem, Fyk jest i Andrzej Puczyński jest. No to tak, czekamy na resztę, bo nie ma kompletu. To jak czekamy na resztę, to zaczęliśmy coś sobie grać. Tak, z kapelusza, nikt nie ustalał nic. I całe szczęście, że był włączony magnetofon. Polski, taśmowy, taki bardziej taki profesjonalny polski, już nie pamiętam jaka firma. I całe szczęście, że było to nagrywane, bo jeśli to byłoby nie nagrane, nigdy by tego materiału nie było na płycie. Po prostu z tego ja się uczyłem swoich, Andrzej, i zrobiony został tak zwany ta pierwsza strona tej płyty, oprócz tych krótszych numerów. O, to tak to wyglądało. I uważam, że jak się ma dzień, ludzie się dobrali, no bo Exodus była to formacja, chodzi o poglądy muzyczne dobrana. To nie było tak, że oczywiście byli jacyś ludzie, jak ja to nazywam, demony, którzy chciały rozwalić tą kapelę z zewnątrz. Na przykład pan wokalista Węglosz, który chodził za mną cały czas. Tam co będzie z nimi grał tam. Ale wiesz, ja miałem silną wolę, mało, mało mówiłem, a swoje robiłem. A bo po co będę? Wiesz, a uważam, że koledzy byli dobrani, wszystko i tak dalej. No i wiesz, i tak to trwało, wiesz, przez 8 lat, no przez 8 lat. Później dżemów nie graliśmy takich, bo już był inaczej, każdy pomysły przynosił, tak mniej więcej, ale tutaj to wyjątkowo to było. No, <laughs> jak nie byłoby nagrane, to nie tam, no nie.
Ale był wyjątkowy przypadek i wyjątkowy utwór powstał.
Tak, dobrze, że Birula i z Wojtkiem Puczyńskim się spóźnił. <laughs> Tak pół godziny gdzieś, albo i więcej, wiesz, no to dobre jest czasami.
No i przez przypadek powstał no chyba jeden z fajniejszych takich utworów polskiej muzyki rockowej.
No przez przypadek to. Tak. Bo ogólnie ludzie to przygotowują takie coś pół roku, a naprawdę to było podane, żeby za pierwszym razem w emocjach takie rzeczy nagrać. Ja musiałem się uczyć tego, ja sam nie wiem, no, <laughs> to trudne, trudne rzeczy są, no, ale ja wyłapuję, ze mną nie ma kłopotu, ja wyłapuję nawet obcych kompozytorów, że jak nut kiedyś nie można było dostać jakiś tam tych brazylijskich, jak to się nazywa, takie brazylijska narodowa muzyka, bossanowy, nie bossanowy, to ja potrafiłem to ściągnąć tam funkcji, za każdym taktem inne funkcje i potrafiłem to ściągnąć. A pyta mi się pan, z którym gram, a skąd to masz, a jak to? Ja powiem, sam to zrobiłem. Bo ja umiem wychwytywać standardy, wiesz, dokładnie wszystko wychwycę, wiesz, jak jest grane, jakie funkcje muzyczne i tak dalej, melodyka i tak dalej, nie mam z tym problemu. No. I tak to wyglądało. No. A tutaj znienacka, pół godziny, tam więcej zagraliśmy, może 40 minut i nagrały, po prostu płyta powstała z tego.
Później się troszeczkę to tak ukształtowało, bo tam pewne rzeczy tamtego, ale większość to z tego, większość z tego. I to miło wspominam, bo uważam, że takie przypadkowe granie to jak ktoś ma wyobraźnię, to daje efekty.
To daje efekty.
A po drugie ci powiem, duże doświadczenie nabyłem, jak grałem w Rumunii. Znaczy tego nigdy nie stosowałem, ale doświadczenie takie było w Rumunii, w Chorwacji. W Rumunii najpierw graliśmy z międzynarodowym składem, a w Chorwacji też z międzynarodowym składem, tylko troszeczkę inny skład ja też. Ja tylko dwa razy byłem, bo 10 edycji było. I tak sobie powiedziałem po przyjeździe z tych wojaży Chorwacja i Rumunia, tak sobie powiedziałem, że wielką sztuką jest, jak ktoś siedzi sobie w domowym studiu i ma talent i sobie tam komponuje muzykę i nawet może fajne rzeczy zrobić. Ale o wiele większą sztuką jest, kiedy człowiek się spotyka z ludźmi, których nigdy nie widział, nigdy nie znał poziomu tych ludzi, co grają, i dawali sobie na dżemie bardzo fajnie radę, współpracując z sobą. No. Rumun był troszeczkę taki był zaniepokojony, bo on nigdy nie grał dżemów żadnych z jeszcze zachodnimi ludźmi, to jeszcze tym bardziej, to taki był przerażony trochę.
Ale dał radę.
Ale dawał radę i wiesz, bo to blisko, Rumunia, to tam mieszkaliśmy w takim opuszczonym zamku, te koncerty były. Nie ten taki słynny zamek.
Ale to nie Drakuli zamek był?
Nie, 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 ale zwiedzaliśmy. Zdjęć tam nie wolno było robić.
Aha, o to może do tego.
Tak, właśnie to w Rumunii, wiesz, no zdjęć tam nie wolno było robić, ale tam może tam zwiedziliśmy to, bo to jest, wiesz, to jest w tej dzielnicy, jak to się nazywa?
To Transylwania, tak, tak.
O, tak, tak. Tak, tak. Ale powiem ci, takie wrażenie moje było, że tam taki luz jest tam. Czy będzie jakiś rolnik jechał z wozem drabiniastym, konik ciągnie, to tam luz, to mi się podobało. Nikt nie ma żadnej tremy, nikt kompleksów nie ma, naprawdę, zawodowo.
Czyli pełna...
Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. I tak powiedziałem, że wielką sztuką jest, no trzeba umieć słuchać partnera, jak się gra, a przy okazji pokazać swoje możliwości. A nie być w cieniu, no. Pokazać, bo trzeba pomóc chłopcom, jak grają improwizację, sekcję fajno robić. Ja sekcję to lubię robić. Lubię pomagać. A później odwrotnie. Ja gram solo, a oni robią sekcję. To jest jazda naprawdę. Naprawdę jazda, ludzie, którzy myślą coś, no. I wziąłem tylko, do Chorwacji wziąłem tylko 2 kilo instrument. A dlaczego? Bo W samolocie nie zmieszczę mojej elektrowni.
Oj, elektrownię to masz niezłą, tak?
To jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Słuchaj, i wziąłem w raku, nie klawiaturę, a Rek, organizator tam swój instrument pożyczył, tylko sterowanie z MIDI tam. Ale się okazuje, że on nie wylądował w Chorwacji, tylko wylądował w Szwajcarii. No. Dopiero Schroeder mi pożyczył swoją klawiaturę, a ja dołączyłem do tego. Ale była pierwszy raz taki w życiu patent zastosowałem, bo to też było, bo jak człowiek ma mało sprzętu, to cały czas tak myśli, co by to jeszcze zrobić, żeby pokazać coś na nim. A pomimo, że ma tylko mały raczek, gdzie tam nie ma sekwensera nic. To słuchaj, wpadłem na taki pomysł, że ja będę sekwenser robił palcami. A to motoryczna sekcja musi być. Da, di, da, di, da, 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 di, da, di, da, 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 da. Nieparzyste rytmy, ja tworzyłem to palcami. Ale warunek taki, że musi być puls. Cały czas równiutko. A to jest najgorsze. Ręka mnie bolała na drugi dzień jak tego. A oni myśleli, że ja z magnetofonu to puszczam, wiesz. <laughs> Wiesz, no to bo równiutko było. A ja coś takiego w głowę weszło, że muszę to zrobić. Nie mam sekwensera, to zrobię palcami to.
I się udało.
Tak jak Antigama zespół. Przysłał do mnie Antigama, no Antigama, żebym coś zrobił z tym numerem. To ponieważ ja na programowaniu sekwenserowym kroków się znam, bo ja sam to programowałem, to ja mam w głowie zakodowane, jak to powinno być. To ja teraz nie robię, nie programuję. Ja palce wyciągam i oni myślą, że to wiesz, że to jest, że to sekwenser jest, albo arpeggiator, no.
A tutaj po prostu... A tu po prostu na żywo idzie.
Także ręka nazywa, ale trzeba puls zachować. Bo dużo, dużo artystów, którzy próbują tak robić jak ja, rękoma, za 5 taktów już z rytmu wychodzą.
Ale wróćmy jeszcze do płyt.
No dobrze, dobrze.
Wróćmy do płyt.
Tak.
Co jest na tej pierwszej, którą trzymasz w dłoni?
To jest Parabola Mus tytuł. Parabola Mus, która była tam na kasecie tylko wydana. No. Jeszcze miałem na drugiej stronie wywiad jakiś tam, ale GAT zadecydowała firma, żeby bonusy dodać 4 i Parabola Mus będzie z dłuższych form. Nigdy w tamtym czasie, jak ja nagrałem, żadna firma fonograficzna, polskie nagrania, czy Pronit, nigdy nie wydawała w moim <laughs> wielkich form moich. Ja musiałem skrócać, skracać te utwory.
Wracać to.
To jest coś strasznego. 35. Śmietnik atomowy miał 20 minut, a oni mi do 6 minut, wiesz. To znaczy ja to zrobiłem, ale warunek dali.
No.
No wyszło to, ale teraz są problemy, bo prawa autorskie nie wiadomo do kogo.
Do kogo należą.
Tak, to jest problem, ale chcą wydać to też. Oficyna GAT chce to wydać. To jest Parabola Mus, a tu jest płyta druga, która tylko na winylu się okazała, nigdy na CD i tak dalej.
A druga płytka właśnie.
I tu są zawarte utwory muzyki klasycznej, jak Fuga d-moll Bacha, Chopina, tam utwór Mazurek Chopina, który później w innych wersjach też był gdzieś wykonany, w wersji takiej góralskiej, wiesz. No naprawdę, Mazurek Chopina, ten co zrobiłem, Opus 68, to jak ja to na kobzach swoich zagrałem elektronicznych, to normalnie górali przypomina. Zawsze mu ten wykładowca mówił, jak on się Żywny nazywał, ten co Chopina uczył na początku, jakoś tak. To mówił, Frycek, Frycek, chodź na te zabawy, tam wesela jakieś tego i on to chodził, te wszystkie mazurki nasiąknięte z polską muzyką normalnie. Ja to sprawdzałem.
Sprawdzałeś.
Tylko jak to się przełoży na instrumenty takie, które naśladują, elektroniczne, które naśladują te tak zwane jakieś nie cymbały, tylko te kobzy, te szkockie, to tak przypomina niesamowicie. No. No. I Musorgski tu jest, Lot Ćmiela też jest.
Czyli poszedłeś po klasyce równo.
Tak, po klasy, ale dlaczego poszedłem? Poszedłem dlatego, że takie zamówienie było w firmy. Bo mnie to nie ciągnęło. Ja to robiłem w domu sobie, uczyłem się tego, to w dzieciństwie to wszystko się grało. Mówię, dlaczego mam tego nie zrobić? I nie odrzuciłem tego. No. No. Jakbym nut nie znał, to nikt by tego nie zrobił, bo trzeba nuty znać. Żeby przełożyć, oryginalne nuty miałem i przełożyć to na nagranie. No.
To ja już się cieszę, że będę mógł tego posłuchać.
No.
Na dzisiaj skończymy naszą miłą rozmowę, ale już ciebie tutaj sobie zaklepuję na kolejne odcinki naszej rozmowy. Wtedy już zaczniemy od początku. Powspominamy i może jak nas posłuchają, przeczytają książkę, to się o tobie dowiedzą wszystkiego.
No, czasami takie rzeczy są, które nigdy się nigdzie, ale na jednym jakimś wydarzeniu opowiem, bo się dużo przypomina, dużo się przypomina. Mnie też dużo przypomina, szczególnie jak człowiek wstaje rano, bo myśli o tym, a mówi, co tu jeszcze, co tu jeszcze. <laughs> No, ale zapisuję to na brudno.
Aha, i wszędzie, wszędzie masz.
Zanim do komputera pójdę, to ja zapomnę o tym. Od razu na bieżąco.
Władku, dziękuję ci za dzisiejszą rozmowę
Ja bardzo dziękuję za zaproszenie do studia, do magicznego studia, bo muszę drugi raz powiedzieć. I do zobaczenia. No. Jest co opowiadać przez te od 76 roku. No.
i sobie popowiadamy.
Tak.
<laughs> Dobrze, dzięki za dzisiejszą wizytę.
Dziękuję bardzo.
A ja jeszcze wspomnę, że sponsorem dzisiejszej rozmowy był Auto GT, największy na Mazowszu dealer samochodów marki Hyundai i Mitsubishi. Kontakt przez apkę, ewentualnie nasz portal. Dziękuję Państwu. Do widzenia.